O!
Stanowski. Obawiam się, że plusem jest bardzo sprytne przyklejenie się do Sławomira Mentzena, pojawianie się na jego spotkaniach wyborczych, doskonałe przyjęcie przez fanów Sławomira Mentzena. Więc wykorzystanie tego swojego 1 lub 2% i to zrobienie z nim czegoś, co się chce zrobić od początku, takie mam wrażenie, a może nie, może to mylne wrażenie.
Ale czego zrobienie dokładnie?
No przekazania tego w tę właściwą stronę i takie poczucie na końcu, że to ja w ogóle rozstrzygnąłem te wybory, bo umówmy się...
Okej. Że to jest mój kandydat, tak?
Proszę?
Że Stanowski może tak powiedzieć o Mentzenie?
Nie, że Stanowski w dniu, na dzień przed drugą turą zrobi program albo na 2 dni i to może zdecydować lub nie, bo mało który z innych kandydatów, nawet dysponując jakimś poparciem, nie będzie miał takiej tuby propagandowej, jaką jednak ma. Znaczy propagandowej w znaczeniu po prostu takim, że jest to jednak medium o dużym zasięgu.
Medium o dużym zasięgu.